Zgodnie z informacjami przekazanymi przez Gazetę Krakowską, do zespołu Białej Gwiazdy dołączy wkrótce Raoul Giger. Jest to pokłosie poważnych kontuzji Rafała Mikulca oraz Bartosza Jarocha. Do kontuzjowanego w końcówce ostatniego sezonu Rafała Mikulca dołączył ostatnio Bartosz Jaroch, który nabawił się urazu w trakcie meczu ligowego Białej Gwiazdy z ŁKS-em Łódź. Oboje zawodnicy odnieśli poważne, długoterminowe kontuzje. Jaroch zerwał wiązadła w kolanie i jak przyznał na antenie TVP Sport szkoleniowiec Mariusz Jop, w tym sezonie niestety go nie zobaczymy. Pomimo dobrej formy nowo pozyskanego Juliana Leliewelda, klub zdecydował się na zaangażowanie kolejnego prawego obrońcy, który zwiększy rywalizację na tej pozycji i zapewni trenerowi szersze możliwości. Według informacji podanych przez Gazetę Krakowską, jeżeli nic nie stanie na finiszu dopięcia transakcji, nowym zawodnikiem zostanie 27-letni Raoul Giger. Szwajcar swoje pierwsze piłkarskie kroki stawiał w FC Aarau. To właśnie dla niego rozegrał najwięcej spotkań w karierze, bo aż 161. W nich zanotował 14 asyst i jedno trafienie. W latach 2022-25 związany był z Lausanne-Sport, a od lipca pozostaje bez klubu. W tym drugim zespole strzelił gola i zaliczył 6 ostatnich podań w 105 meczach. W sumie na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Szwajcarii jego dorobek wynosi bramkę oraz 18 asyst w nieco ponad 180 spotkaniach. Mierzący 180 cm wzrostu Giger może także występować jako prawy pomocnik lub środkowy obrońca. Giger jest znany z solidnej gry w defensywie i umiejętności bronieniu w pojedynkach 1 na 1. Jego słabszą stroną są dokładność długich podań i dośrodkowań. Według serwisu Transfermarkt jego wartość rynkowa szacowana jest na 200 tysięcy euro.